Ja pierdzielę. Jeden wał, drugi wał, a gdzie pępek? Nawet pępka nie widać. Kuźwa, takie obtłuszczone wszystko. Muszę zadzwonić do dietetyka, bo po prostu nie mogę już na siebie patrzeć. Ta skóra po ciąży to jest po prostu taka zwisająca, że hejozyna. Dzień dobry, witam serdecznie. Mam takie pytanko. Ja chciałabym wykupić od państwa dietę. Tak, wie pani co, chciałabym do świąt schudnąć jakieś dziesięć kilo. Jak to się nie da? Proszę pani, nie da to się polizać łokcia. Halo, halo, halo? Jaki debil. Nie wiem, że oni nie chcą w ogóle zarobić. To dzwoń tego personalnego, co ma tyle mózgu, czy mięśni, czy tam mięśniaków. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie. Ja dzwonię z Facebooka. Znaczy numer mi się wyświecił na Facebooku, no. Ja widziałam, że pan tam ma takie mięśnie, muskuły, wie pan co, ja bym też chciała tak, tak do świąt zrzucić tak z dziesięć kilo, no. dziewięć i pół może być, to też mnie zadowoli. Jak to się nie da? Proszę pana, nie da to się trzasnąć obrotowymi drzwiami, a nie schudnąć. Halo? Kolejny zjeb. To ile ma lajków na Facebooku, ja pierdzielę, musi być kozacka, ta mi na pewno pomoże. Halo, dzień dobry. Witam serdecznie. Ja dzwonię w sprawie diety. Mhm. Wie pani co, chciałabym tak do świąt zrzucić z dziesięć kilo. <laughs> Niemożliwe. Wie pani co, niemożliwe to jest wyjąć komuś otwarty parasol z dupy. No. <laughs> O, widzę, że nawet pani się spodobało. Nawet się pani uśmiała lekko, no. Pod noskiem glutek pani nie wyskoczył. <laughs> No wie pani co, no chciałam akurat dziesięć kilo. Ja rozumiem, że jest pani magistrem, może być pani nawet inżynierem. Wie pani co, jestem po ekonomii i mogę pani na przykład doradzić, jak ekonomicznie wydawać hajs na internecie. <laughs> Co, dogadamy się? Przede wszystkim mam nie pić alkoholu. <laughs> Wie pani co? Aż mi glut z nosa wyskoczył, ma pani może chusteczkę? <laughs> A nawet nie będzie pani miała jak podać. Wie pani co? No fajny pomysł, naprawdę, ale ma pani jakieś, jakieś bardziej realistyczne pomysły? <laughs> Pić więcej wody? Wie pani co? Ja w siebie wylewam hektolitry wody. Z miodem, z cytryną, z imbirem, z pieprzem cayenne, ze wszystkim. Wie pani co? Ja w siebie wlewam po prostu litrami. I wie pani co? Ja mam wrażenie, że ja po tej wodzie jeszcze bardziej kurwa głodna jestem. To mi w ogóle nie pomaga. Nie ma takich innych sposobów? Jeść więcej zieleniny. Wie pani co? Powiem pani szczerze. Moja przyjaciółka je bardzo dużo zieleniny. I powiem pani tak naprawdę od serca. Ona non-stop wchodzi wkurwiona. A wie pani dlaczego? Bo non-stop jest kurwa głodna. Dobra, jasne, nie da się. Okej, wie pani co? To ja pójdę pod Biedronkę, chłopakom paleciaków wzniosę z dziesięć kilo i może wtedy wie pani co? Tak mi się troszeczkę wyrówna, no. Do widzenia. Może się da? Ni chuja. Co za dietetyk, że sobie nawet nie potrafi poradzić z dziesięcioma kilogramami do świąt. No, na zdjęciach wszystko takie piękne. Co mnie obchodzi pół roku? Mnie obchodzi teraz. No.